Kobieta zrobiła niewiarygodną rzecz. Kamera z samochodu, który znajdował się tuż obok, wszystko zarejestrowała. Materiał momentalnie stał się hitem w sieci. Kierowca nie dowierzał własnym oczom. Pewna kobieta postanowiła skrócić sobie nieco drogę, jaką miała do przejścia. Nikt chyba nie spodziewał się, że wtedy wydarzy się coś podobnego. Niewiarygodne zajście zostało nagrane, a krótki film opublikowano w sieci. Wystarczyła chwila, by stał się viralem, nie mieści się w głowie. Kobieta gwiazdą internetu. Wszyscy mówią tylko o tym, co zrobiła. Chodzenie na skróty nie jest niczym nadzwyczajnym. Piesi potrafią obrać najbardziej zadziwiające ścieżki, by tylko skrócić dystans, jaki muszą przejść. Przechodzenie obok pasów zamiast po nich nie jest już raczej dla nikogo niczym zaskakującym, ale to, co zrobiła bohaterka tego nagrania, odbiera mowę. Mieszkanka Gdańska także postanowiła obrać drogę na skróty, jednak w dość niecodzienny sposób, wędrując sobie pasem zieleni wzdłuż drogi. Najwyraźniej chodnik był zbyt daleko, by do niego dotrzeć. To jednak dopiero początek. Wideorejestrator znajdujący się w aucie przejeżdżającym obok, zarejestrował moment, w którym kobieta zdecydowała się jednak obrać właściwy kurs i przejść na chodnik. Tu również jej wybór okazał się nietypowy. dwa. Ministerstwo Zdrowia przekazało fatalne wieści. Mamy nowy rekord zakażeń koronawirusem, liczby są bardzo niepokojące. trzy. Sprytna mieszkanka Gdańska postanowiła przejść pod barierką, ale tu plan zaczął się komplikować. Piesza już się zniżyła, już miała przedostać się na drugą stronę, aż tu nagle zderzyła się z szybą.
Okazało się, że to nie barierka, a szklane panele oddzielające jezdnię od chodnika. Jak pokazuje nagranie opublikowane na kanale Rytmy D M B w serwisie YouTube, zderzenie do najprzyjemniejszych nie należało. Internauci jednak nie potrafią powstrzymać się od śmiechu. Źródło: YouTube.